Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Potem opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie pierwsze miejsca wybierali. Tak mówił do nich: jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, rzekł: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych. A będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym tobie się odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Pani Julio, proszę zaprosić pracowników do mnie na spotkanie za 5 minut w gabinecie.
Tak, panie prezesie, oczywiście.
Panowie, za 5 minut pan prezes prosi was do siebie do gabinetu. Także zapraszam, za 5 minut.
Ciekawe, o co chodzi.
Nie wiem, o co chodzi, ale myślę, że może jakaś podwyżka dla nas. Na pewno wszystko będzie dobrze.
No wiesz, ja tam parę rzeczy zawaliłem w tym miesiącu.
A, Piotrek jest moim kumplem ze studiów. Na pewno podwyżka będzie. Jestem przekonany, wszystko dobrze.
Zobaczymy.
Cześć Piotrek, chciałeś, żebyśmy przyszli do ciebie.
Witaj, Pawle, proszę cię, siadaj. Witaj, Marku, ciebie również zapraszam, siadaj.
Dzień dobry, panie prezesie.
Słuchajcie chłopaki, zaprosiłem was tutaj, bo chciałem omówić z wami wyniki naszej pracy za ostatni miesiąc. Chciałbym bardzo wam coś pokazać. To są wyniki naszej pracy za ostatni miesiąc. Tutaj mamy ustaloną normę, jaką sobie zaplanowaliśmy. To są wyniki Marka, to są wyniki Pawła. Marek, początek miesiąca słabo, ale wzrost niesamowity i do tego momentu dużo ponad normę.
No nie spodziewałem się.
Super, gratulacje. Paweł, no niestety słabo.
Ale Piotrze, jak słabo? Jak możliwe? Piotr, no czemu słabo?
No Paweł, widzisz, liczby nie kłamią. Będziemy rozmawiać na osobności.
Przepraszam, panie prezesie, czy może kawę podać dla państwa?
Tak, pani Julio, bardzo dziękuję. Poprosimy trzy kawy, ale za chwileczkę.
Trzy kawy, dobrze, za chwileczkę podam.
Chciałbym teraz omówić z wami plan pracy na następny miesiąc. Słuchajcie chłopaki, plan pracy na ten miesiąc jest taki. Przewodnictwo w grupie otrzymuje Marek tym razem.
Dziękuję, panie prezesie.
Liczę na ciebie, Marku. Pamiętaj teraz, że jesteś liderem. Normę ustalamy tak jak w zeszłym miesiącu. Mam nadzieję, że się spiszecie.
Na pewno, panie prezesie, damy radę.
Dacie radę? Marek, pamiętaj, dużo od ciebie zależy.
Rozumiem.
Proszę.
Przepraszam, panie prezesie, może przyda się podczas rozmowy wyniki za ostatni miesiąc. Nie wiem, czy są potrzebne, ale może lepiej na wszelki wypadek.
Dziękuję. Dziękuję pani Julio, co prawda nie prosiłem, jakby pani o tej kawce nie zapomniała.
Oczywiście, oczywiście, pamiętam, panie prezesie, jak mogłabym zapomnieć. Za chwileczkę kawa będzie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Tak więc chłopaki, do dzieła.
Wszystko jasne.
Życzę powodzenia. Co prawda skończyliśmy nasze sprawy służbowe, ale kawy chyba możemy się wspólnie napić. O, pani Julia już idzie.
Tak, panie prezesie, kawa już jest.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję pani Julio.
Już podaję. Przepraszam, że tak długo starałam się, ale tyle telefonów. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ulubiona, taka jaką pan prezes lubi.
Super.
Zaraz jeszcze przyniosę mleczko. Jest cukier, proszę się częstować.
Proszę. O, witam pani Dominiko. Proszę wejść.
Ja nie będę może przeszkadzać teraz.
Wie pani co, myśmy już sprawy służbowe skończyli, więc myślę, że nie ma problemu, żeby można tu troszkę ogarnąć.
Bo ja mam, panie prezesie, mam taką prośbę, ale nie wiem, czy mogę prosić. Wczoraj moja najmłodsza Kasia, no tak ją od wczoraj brzuszek boli strasznie. Ja bym dzisiaj chciała tak troszeczkę wyjść wcześniej, może 15 minut. Czy mógłby pan prezes wyjątkowo zrobić dla mnie dzisiaj taką przysługę?
Pani Dominiko, myślę, że to się da załatwić.
Dziękuję bardzo. Ja jeszcze jutro zostanę dłużej, jeżeli trzeba, tylko...
Nie, proszę jutro nie zostawać. Następnym razem jak pani przyjdzie, to pani posprząta. A teraz proszę iść do domu, zająć się dzieckiem, tego potrzebuje.
Dziękuję bardzo, panie prezesie.
Proszę bardzo.
Spróbujmy teraz w kontekście przedstawionej sceny odczytać dzisiejszą Ewangelię. Czy w swoim życiu jestem jak sekretarka Julia, która za wszelką cenę próbuje przypodobać się swojemu szefowi, która mu nadskakuje, pomimo tego, że on tak naprawdę tego nie potrzebuje? Czy jestem chrześcijaninem, który chce za wszelką cenę przypodobać się Bogu, zasłużyć na Jego miłość, zasłużyć na zbawienie? Pan Bóg tego nie potrzebuje. On kocha mnie taką, jaką jestem.
Przedstawiając postać Pawła w dzisiejszej scence, chciałem pokazać, że są osoby pyszne, nadmiernie pewne siebie, które traktują szefa jak swojego kolegę. Czy przypadkiem w relacji do Pana Boga nie postępujemy podobnie? Jesteśmy pyszni, bardzo pewni siebie, tak jakbyśmy własnym postępowaniem już zasługiwali na zbawienie. Jako chrześcijanie chodzimy na niedzielną Eucharystię, modlimy się, należymy do wspólnoty i może przez to czujemy się lepsi niż inni. Czy nie ma w nas pychy? Zastanówmy się nad tym.
Przedstawiony w tej scence Marek, chcieliśmy, żeby był postacią wzorcową. Jest to dobry i poczciwy pracownik, który po prostu robi swoje, ale ma też świadomość swoich niedociągnięć. I czy my w swoim chrześcijańskim życiu jesteśmy tacy jak Marek? Czy wypełniając swoje obowiązki jesteśmy w tym pokorni? I czy mamy świadomość swojej grzeszności?
Dominika, którą zagrałam, ma niskie poczucie własnej wartości. Uważa, że jest osobą, na którą nikt nie zwraca uwagi, której potrzeby nie są istotne.
I dlatego prosi tak bardzo niepewnie. Nie spodziewa się, że jej potrzeby zostaną zauważone. Ja w swoim życiu też widzę, że w relacji do Boga czasem tak postępuję, że wydaje mi się, że to, co jest moim problemem, może nie jest tak ważne, może nie jest tak istotne. A jednak jest zupełnie inaczej. Dla Boga jestem ważna, Bóg mnie kocha, Bóg zna moje potrzeby i stara się na nie odpowiadać tak, jak jest według Jego woli.
W postaci Piotra w naszej scence chcieliśmy pokazać Jezusa. Czy ty w swoim życiu naśladujesz Jezusa? Czy potrafisz dostrzegać dobro w ludzkich sercach? Czy potrafisz nazywać zło po imieniu? Czy potrafisz bezinteresownie obdarować kogoś, kto tego potrzebuje? Jaki jest twój stosunek wobec Jezusa? Czy może przypominasz którąś z tych postaci?